Witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale Pepa. Dzisiaj opowiem Wam o prehistorycznym owadzie. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Titanoptera żyła na przełomie Permu i Triasu i była owadem latającym. Posiadała dwie pary skrzydeł, z czego przednie mogły służyć do wydawania dźwięków. Obydwie pary składane były płasko nad odwłokiem. Maksymalna rozpiętość skrzydeł wynosiła czterdzieści centymetrów. Titanoptera była drapieżnikiem, na co wskazywały kończyny doskonale przystosowane do łapania dzięki swoim tęgim kolcom oraz głowę wyposażoną w długie żuwaczki. A co wy sądzicie na temat tych prehistorycznych owadów? Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem żegnam się nisko i zapraszam do obejrzenia innych filmów na kanale Pepa.